Zapraszam na short Rozmów na Zapleczu. Jak sprzedaż tak gwałtownie rośnie, to mi się wydaje, i tak widzę z moich doświadczeń wynika, że wrzucić 10 tysięcy w jakiś kanał i później wzrosnąć to 10 razy, to nie jest tak hop siup, że to przyniesie 10 razy większą sprzedaż. Czy przynosi jednak?
No nie, no jakby tak było, to by e-commerce rosły 100% w skali dnia. No i to wiesz, to tak, to się <laughs> ludziom spoza branży wydaje tak, że wchodzisz do konta na Facebooku, ze 100 zł dopisujesz 0, na końcu robi się 1000, potem 10 tysięcy, zamykasz <laughs> Facebooka. Nie? No nie, to tak ani w Google, ani w Facebooku, ani z influencerami, nigdzie tak nie wygląda. I ja mam jedną radę, jedną, jedyną, że wydawaj każde 10 tysięcy tak, jak wydajesz każde 1000. Czyli cały czas patrz na te pieniądze, jakby to było 1000, jakby od tego miało zależeć twoje życie i z tyłu głowy możesz sobie pomyśleć o swojej cioci, czy o swojej mamie, czy o swojej koleżance, która w sumie taki dzienny budżet to zarabia w miesiącu.
Okej.
I w mojej ocenie taka z tyłu informacja zawsze pomaga podejść do tego pieniądza w sposób na pewno bardzo ostrożny. My tak mamy pospinany lejek sprzedażowy i tak bardzo analizujemy wszystko to, co dzieje się na stronie, że nawet zwiększając budżet, nie wiem, z 3000 na 3300 czy na 3500 sobie robimy test. Czy aby na pewno te 500 zł jest dobre w tym kanale, skoro w tym innym kanale te 500 zł daje nam zwrot razy 5, czy tutaj aby na pewno musimy to wydawać, skoro tu nam daje zwrot razy 3.
Okej.
Więc to jest też cały ten myk tego, że my w miarę tak dobrze sobie rośniemy, bo nie ma marnotrawstwa i nie ma takiej sytuacji, że nagle mówimy, o kurde, zarabiamy 4 razy więcej, ty Andrzej, dawaj, dawaj mi to teraz mi dawaj to na YouTube'a 200 koła i władujemy i nie pytamy, nie?
Mhm. Tak. Tak.
Nie. No my jak cokolwiek nowego, teraz na przykład my od 3 miesięcy wchodzimy na YouTube'a i w sumie wejść, nie, że wejść nie możemy, bo wejdziemy, bo już mamy analizę wykonaną odpowiednią i już negocjacje za nami, wiele rzeczy się gdzieś zadziało.
Tak. Ale w YouTube'a co rozumiesz? W YouTube'a czy własny kanał, czy influencer?
Nie, no w sensie wchodzimy, no nie z influencerami i tak dalej, no ale widzisz, nie jeden by wszedł w ciągu tygodnia i to zrobił i pytanie pewnie by może przepalił, może nie przepalił, może byłby o te 3 miesiące szybszy, ale no ja zawsze tam na koniec dnia to ja mówię, jakby spokój może nas uratować, cierpliwie, spokojnie, nie podejmujmy zbyt gwałtownych, takich niepotrzebnych ruchów, zadajmy sobie 2 razy pytanie i tą złotówkę 2 razy obrócimy.
Tak?
I tak dynamicznie rośniemy i tak dużo fajnych rzeczy się robi. Jak już mieliśmy taką kapuchę przez 10 lat, to 10 lat i kolejny tydzień nas nie zbawi, tylko żebyśmy teraz już to zrobili tak, jak powinno być. Więc to jest moja taka taktyka.
Ale czy ja dobrze rozumiem twoje myślenie, czyli 3 miesiące analizujemy i badamy to, ale jak powiedziałeś w poprzednim odcinku, wchodzimy na grubo.
Tak, no bo jak już wiesz, dojdziemy do pewnego Jak już wykonamy odpowiednią analizę i wiemy, co się opłaca, czy co się nie opłaca, w miarę jakieś takie estymacje, czy coś nam wychodzi na to, że czujemy to, że to może być to, no to dlaczego mamy wchodzić inaczej, nie? No to tak wiesz, na logikę, no.
Sposób Jakuba Roskosza.
Zawsze ja uważam, że nie, zawsze uważam, że efekt skali to jest trochę tak jak z kulą śnieżną, no wpychasz ją na tą, wpychasz, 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 no i teraz im dłuższa jest ta góra, im wyżej ją wpychasz, tym na końcu masz większą kulę i ona szybciej zapieprza, więc nawet działania z influencerami, czy każdy kanał jakby jest tak, że no widzimy, że im więcej wydajemy na Facebooka, tym nawet lepiej działają reklamy w Google, nie?
Tak.
Im więcej zaczynamy działać z influencerami, tym też zaczynamy uzyskiwać w naszych kanałach lepszy CTR. Mamy więcej rzeczy, więcej kont, większą bazę do remarketingu, więcej zdobywamy maili. Im bardziej dbamy o swoje ceny, o politykę nową, tym lepiej konwertuje nam newsletter. I teraz my wiemy takie długie trendy i my nie możemy tutaj jakichś takich gwałtownych ruchów podejmować, skoro wiesz, ten statek już płynie w wyznaczonym kierunku i jest stabilnie, no to teraz okej, no ale to nie znaczy, że nie możemy tego węgla do tego pieca wrzucać 6 razy więcej, nie?
Tak.
No bo to on już płynie, zasuwa, no teraz tylko tak, żeby płynął jeszcze szybciej, więc kierunek ma wyznaczony.
Tak.
Więc to trzeba zdać sobie sprawę, gdzie my możemy jakby przerzucić takie teoretycznie wariackie, takie pójście na całość, na to, żeby być skutecznym, a w jakim aspekcie my musimy być cholernie ostrożni, no bo szarpanie tym sterem na lewo, na prawo to też wcale nie będzie dobry jakiś tam, wiesz.
Tak.
Jak ktoś mówi z drugiej strony pójść na grubo, a z drugiej strony jak otwieramy jakąś nową kategorię produktu, to ja zawsze mówię sceptycznie do tego podchodzę, mówię spokojnie, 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 zróbmy małe, zobaczmy, jak wypadamy na małej grupie, bla, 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 bla. Zmienimy stronę główną, spokojnie, zróbmy na teście, zróbmy to na 10%, pokażmy, zobaczymy, strona główna jest ważna, nie? Więc no, jakbym był szedł w takich aspektach na grubo, no to pewnie byśmy się na grubo położyli dawno.
Tak.
No.
To był fragment odcinka podcastu Rozmowy na Zapleczu. Link do całej rozmowy znajdziesz poniżej w opisie do tego nagrania.